Wyobraża pan sobie poważną partię amerykańską, która rozpoczyna kampanię wyborczą od walki z masturbacją?
Nie wyobrażam, ale
Znaczy, jeżeli ktokolwiek uważa, że walka z masturbacją i czynienie z Prawa i Sprawiedliwości partii antymasturbacyjnej, tak to nazwijmy, jest jakąś receptą na sukces, po co im atak na gejów?
no
Jesteśmy zaniepokojeni ofensywą pedałów w Polsce i na całym świecie. Niestety w naszym kraju te środowiska homoseksualne pedalskie mają potężnego sojusznika w Sojuszu Lewicy Demokratycznej, który chce zrównania praw pedałów. No i w osobie Aleksandra Kwaśniewskiego, który też się niestety wielokrotnie wypowiadał z poparciem dla tego pedalstwa.
Moim zdaniem ten atak na gejów teraz, czy atak nie na gejów, nawet na kartę LGBT, zalecaną przez Światową Organizację Zdrowia, nie napisaną w jakimś darkroomie, znaczy, no wie pan, nie jest napisaną gdzieś w darkroomie, wie pan, że tak powiem, po silnych narkotykach, tylko Organizacja Zdrowia, Światowa Organizacja Zdrowia, która zaleca uczenie tolerancji.
to jest organizacja dewiantów, jak już wiemy.
Jak pan powiedział, jakie stowarzyszenie?
No to jest stowarzyszenia pedałów, no. Znaczy wie pan, no tak ludzie mówią o nich, no. Ja nie wiem, a jak mam mówić, no przecież są pedały.
Której zalecenia Światowej Organizacji Zdrowia są przedstawione jako zamach na polską rodzinę. No na Boga, no to trzeba być naprawdę, jeżeli ktoś w to wierzy, to ma problem z oceną rzeczywistości. Teraz nas straszą LGBT, że to rzekomo doprowadzi do upadku polskich rodzin. Wie pan, jeżeli ktoś się rzeczywiście zajmuje i niepokoi go nadmierna seksualizacja ludzi młodych, to niech posłucha o czym mówią katecheci na religii tym młodym ludziom. Przecież tam jest gigantyczna obsesja na punkcie seksu. Przede wszystkim dzisiaj w Polsce Kościół ma mafioła na punkcie seksu. Ja kiedyś z trybuny sejmowej powiedziałem, że ta władza, już nie mówię o Kościele, ale ta władza ma obsesję na punkcie seksu i historii, a nie od tego są politycy. I wie pan, ja rozumiem, że trzeba chronić dzieci, tylko że nikt nie atakuje, nikt nie chce zabierać ludziom prawa do wychowywania dzieci. A więc, wie pan, ja myślę, że ludzie nie są głupi. Znaczy,
Jesteśmy zaniepokojeni ofensywą pedałów w Polsce i na całym świecie. Niestety w naszym kraju te środowiska homoseksualne pedalskie mają potężne